O, mam 10. miejsce, szalony ja, 9. Witam was wszystkich z tej strony Froks, a to jest gra Agar.io. Gra, w którą w życiu nie grałem. W, spacja i myszka. Okej, czyli tak to mniej więcej działa. Sterowanie. W grę tą nigdy wcześniej nie grałem. Znaczy, grałem przez chwilę na tablecie i się już od niej trochę uzależniłem. <clears throat> Aczkolwiek, no na komputerze jeszcze nie grałem. Coś dużego do mnie leci. Tak więc tak, jakiś hajsownik. O Boże, ale się wplątałem. No nic, jakoś stąd wybrnę. Pełne skupienie. Dupć się. Dobra. Zjadłem tam kogoś. O Boże, ale olbrzymy. Strasznie dużo jest tutaj takich olbrzymów. Jakiś rusek. <clears throat> Dupć się. Te kolce... Ogólnie chyba rozumiecie, o co chodzi w tej grze, gdyż już dużo <clears throat> większych youtuberów ją nagrało. <clears throat> To jest gra, w której się zbiera takie małe kulki. I są też inni gracze, bo to jest multiplayer. I oni też je zbierają i jak staną się więksi od nas, to mogą nas zjeść. I my możemy też ich zjeść, jeżeli są mniejsi od nas. A to tutaj takie kulki z kolcami rozkuwają na strasznie takie dużo małych kuleczek przeciwnika, który jest za duży, żeby tam przejść obok tej kulki. Łap, Polak. Przyjaciel. Polakom trzeba pomagać. O Boże, jakie bydle. O matko jedyna. A! Fuck, wszyscy się na mnie rzucają. Co ja jestem jakiś... Kurde, super ponętny czy co?
<clears throat> No nic. Jeszcze mogę przelatywać przez te kulki, nie wiem jak długo. Mam nadzieję, że bardzo. Okej, ktoś tutaj we mnie wleciał. Miło, miło, nie powiem. A tutaj jakiś bunemek. Kurde, ale niebezpieczne towarzystwo. Niedobrze, niedobrze. A kurde, chciałem tego różowego <laughs> złapać, nie ogarniam tej gry jeszcze. Teraz muszę latać dwoma kulkami, co jest dość niefajne. I zostałem zjedzony. Okej, jeszcze z jedno podejście. Góra 2, góra 3, góra 20. <clears throat> Chwilowo zbierajmy tutaj te kuleczki małe. <clears throat> Nikogo większego nie zjemy. Dopóki trochę nie urośniemy. Okej, dobra. Jest tutaj dość dużo tego planktonu. Huch, już myślałem, że mnie zje, ale za mały jest. Za mały jest, żeby mnie zjeść. <clears throat> Jep. Ho, ho. Ale się wszyscy rzucili. O matko jedyna, ale urosłem. Ja cież nie mogę, szalony ja. Już teraz te kulki chyba by mnie też rozwaliły. No gość się we mnie wdupczył, chyba nie wiedział. Chyba pierwszy raz grał w tą grę i nie wiedział, że to go rozwali. Ale po prostu jest jakiś... O Boże, jaki gigant. Super zrośnięty z 50 części. On jest jakoś w rankingu, jest 8. Masakra, taki gigant i 8. To już nie chcę zobaczyć tego pierwszego albo drugiego. <clears throat> No nic. Okej. Zjedliśmy kolejnego. Całkiem nam dobrze idzie ta gra, nie powiem, że nie. Dobra, zostawmy go. Niech sobie żyje. Okej, dziękuję. Hom, niom, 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 niom. Wow.
Jakiś bunemaki, czy ktoś tam. Bune coś tam. Chciał mnie zjeść. Tam jest jakiś Steam, ale fajny. Ciekawe, jak można zmienić sobie te <clears throat> wygląd ogólnie. Się zastanawiam nad tym. To całkiem ciekawa rzecz jest. Okej, ale my urośli. Masakra, giganci wręcz. Już coraz wolniej <clears throat> lecimy, gdyż jesteśmy coraz więksi. Ale jest dobrze. O kurde. Jakiś tam zielony gigant. No tego nie chcę się porywać, bo jak się rozłączę, to chyba go nie zjem. Aczkolwiek może sam mi się da zjeść. No daj się zjeść. Nie da się. No kurde, jeszcze go nie zjadłem. Fuck. Nie dość, że się człowiek rozdzielił, to jeszcze nie zjadł nic. Pararara. Kurczę, no nie fajnie. Myślałem coś tutaj podjeść, a tutaj gówno. O, mam 10. miejsce, szalony ja, 9. Ja przecież nie jestem taki ogromniasty w porównaniu z tymi ogromniastymi osobami z tego serwera. A już mam tutaj 10., 9. miejsce. <clears throat> Na pewno nie ma nikogo większego, po prostu już są więksi. Chyba się teraz boję chodzić, bo tutaj jestem taki połówkowicz. To jest trochę głupie. Fuck, fuck, fuck. Tutaj ktoś zapędza się na mnie. Nie, nie na mnie, to dobrze. Okej, chyba już możemy się połączyć. Łącz się. Tak, jedna ogromna piła. O to chodzi. Te punkty chyba z czasem spadają, jeżeli nic się nie zje. Więc ja postanowię coś zjeść. Żeby nie było, że nic nie jem. Żeby nie było, że się nie nadaje tutaj do tej gry. Spróbujemy ziomeczka tutaj zjeść, jest dość duży. Możemy przez niego dość sporo urosnąć, ale kurczę, jakieś tutaj NASA. Która jest NASA? O, jest dość duże, kurde. NASA, NASA. Nie widzę go w rankingu. Jest jakaś Sasa, ale NASy nie ma. O fuck. Ucieknijmy choć trochę z tamtych regionów. Kurde, jesteśmy teraz strasznie wolni. I to mnie delikatnie wkurza. Wow, jakiś ból. Kurde, tutaj zaczyna się dużo tego robić.
Się trochę boję. O kurde, jakiś byk tutaj leci. Cofnijmy Togi, Togi jest czwarty. Dobra, jak teraz zginiemy, to już jest raczej koniec materiału. <clears throat> W środę będą takie luźne materiały ogólnie. W piątek czeka was coś fajnego. Taka nowa piątkowa seria. Myślę, że dość ciekawa. I oprócz tego jest jeszcze seria z... Znaczy seria będzie w sobotę. W sobotę będzie chyba coś z Lego, ale nie wiem, czy w tym tygodniu już się ukaże, nie obiecuję. Wiem, że w tym tygodniu już się ukaże za to seria z... No śmieć. No dobrze, nie mógł mnie zjeść. <laughs> Ale pipka. Ale mu głupio pewnie. Rozłączył się, że mnie zjeść, a tutaj nie może. Oj, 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 jak przykro. Wypierdzielać, ja będę żył. O kurde, jakieś bo nie wiadomo co. O, jeszcze się łączy. No, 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 no. Nie jedz mnie. Togi? Togi, zostaw. Togi, kurde. Togi, proszę cię, zostaw mnie. Fuck. Ale śmieć z ciebie, Togi. No zostaw mnie. Dobra. Smaleliśmy przez jakiegoś Togiego. Jeszcze jakieś drugie bydle tutaj leci. O, to jest ten pierwszy. Ja pitole, ale ogrom. Pararara. I pięknie. Pięknie coś tam jemy. Ale to nie jest nic jakiegoś dużego. Ale byliśmy przed chwilą na 9. miejscu. To trzeba przyznać. Udało mi się jak na pierwszy fuck. Odcinek, kurde, dobra. Pasuje go skończyć. Daliśmy jakiemuś Turkowi siebie. Oddaliśmy siebie, jak to brzmi. No ale dobra, to by było na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że się odcinek podobał i do usłyszenia w piątek z ciekawą nową serią. Mam nadzieję, że wam się spodoba. I okej, to by było na tyle. Cześć!